Sponsorem tego odcinka jest iTomek.pl, blog o Apple pisany przez MacFana, nie fanatyka. Polecam każdemu do porannej kawy. www.itomek.pl.
Tak, to jest screencap, cotygodniowa recenzja aplikacji na Mac OS X, a my widzimy się w odcinku 16 i dzisiaj zajmujemy się Dropboxem. Zanim jednak do tego przejdę, krótka informacja dotycząca biurka. Jeżeli Wam się podoba tło, które mam aktualnie ustawione, zapraszam na adres podany na pasku, skąd możecie je pobrać. No więc wracając do tematu, zajmujmy się Dropboxem. Czym jest Dropbox? Jest to serwis oferujący nam możliwość uploadu plików, niezależnie od formatu, na ich serwery. Przy czym jest to tak jakby alternatywa dla powiedzmy prywatnych serwerów FTP, czyli możemy tam uploadować, pliki dla użyteczności publicznej, czyli dla tak jakby osób obcych, którym możemy podać link i one mają dostęp do tego pliku, żeby go zobaczyć czy też pobrać, albo też na potrzeby prywatne. Jak zobaczycie za chwilę, tak wygląda internetowy interfejs Dropboxa. Co ciekawe, Dropbox ma stworzone 4 aplikacje. Jedna jest na iPada, jedna jest na iPhone'a, jedna jest na komputery PC i jedna jest oczywiście na komputery Macowe, czym ja bym chciał się dzisiaj zająć. No więc po pobraniu tej aplikacji i instalacji oraz po jej pierwszym uruchomieniu, na naszym pasku na górze powinna nam się pokazać ikonka takiego niebieskiego kartonika otwartego. Jest to ikonka Dropboxa. Po nakliknięciu pokazuje nam się lista, w której zawarte są m.in. informacje dotyczące aktualnej przestrzeni, wolnej przestrzeni dyskowej, aktualnego stanu, czyli to, czy jest plik aktualnie uploadowany na serwer, czy nie jest, informacje dotyczące ostatnich zmian wśród plików, włączenie właśnie tej strony Dropboxa, co pokazałem Wam przed chwilą, czyli tego internetowego interfejsu, który jest w zasadzie głównym panelem zmian, oraz otwórz folder Dropboxa. To jest właśnie folder Dropboxa. Jest on zawarty w naszym katalogu domowym, czyli w moim wypadku jest to katalog Mac. Jak zobaczycie, tam go mogę znaleźć. Tutaj jest ten folder. I jest to właśnie folder Dropbox i tutaj jest ten podział właśnie na public i na to prywatne, na tę część prywatną. Jeżeli wrzucamy coś do folderu public, to jak wspomniałem, podając komuś bezpośredni link do tego pliku, on jest w stanie to zobaczyć.
Jeżeli chodzi o samo wrzucanie plików, to jest kilka możliwości, poczynając od wrzucania plików przez interfejs internetowy, kończąc na przykład na bardzo ciekawej wtyczce napisanej prawdopodobnie przez Polaka, nie kojarzę teraz dokładnie. Nazwa jej brzmi Droplet Dropbox. I jest to również forma takiego niebieskiego kartonika z taką strzałką, na który to możemy przenieść dany plik, po czym on zostanie przeniesiony na serwer. Zdaje się, że plik trafił bezpośrednio na serwer w bardzo szybkim czasie, ponieważ jest dosyć niewielki. Tak, znalazł się na moim serwerze Dropboxa, jak widzicie. Teraz dodatkowo fajną opcją jest także to, że ten droplet, czyli ta wtyczka, bezpośrednio po wrzuceniu pliku na serwer kopiuje link do tego pliku bezpośrednio do naszego schowka. Czyli jeżeli chcę komuś coś szybko przesłać, to mogę bezpośrednio przenieść to na tą wtyczkę, ona kopiuje mi adres do schowka, ja komuś wklejam adres i on ma bezpośredni dostęp do pliku. Jak widzicie, to działa. I czy nie uważacie, że to jest super sprawa? Na przykład w rozmowie z klientem, kiedy mamy dany projekt zapisany na naszym Macu i chcemy szybko klientowi go pokazać, to myślę, że najprostszą metodą jest to gdzieś przerzucić, a zdaje się, że nie ma nic lepszego, jak przerzucić to właśnie na serwer Dropboxa. Ogólnie działa on całkiem sprawnie. Jak mówiłem, dodatkowo są aplikacje na iPhone'a, iPada, a także na komputery PC, więc jeżeli chcecie, powiedzmy, założyć firmowe konto Dropboxa, na którym gromadzicie jakieś tam pliki, to jest super rozwiązanie, ponieważ mają oni także właśnie aplikacje na PC, z czego mogą korzystać i ci użytkownicy, powiedzmy, Windowsa, i ci użytkownicy Maca. Super sprawą jest także to, Dropbox oferuje nam na starcie 2 GB wolnej przestrzeni, z tego co pamiętam, chyba tak, chyba 2 GB wolnej przestrzeni, przy czym za każde zaproszenie osoby i ta osoba, i ty otrzymujecie 250 MB gratis. Z tym, że działa to jedynie do limitu 8 GB, jak możecie tutaj przeczytać na stronie Dropboxa, ale uważam, że jest to super rozwiązanie, dlatego w tym momencie chciałbym Was do tego zaprosić i jeżeli chcecie mnie wspomóc, a przy okazji także siebie, to wprowadźcie proszę ten adres podany poniżej na pasku do swojej wyszukiwarki, skąd bezpośrednio przeniesieni zostaniecie do rejestracji Dropboxa, po czym po instalacji aplikacji na Wasze konto trafia dodatkowo 250 MB i na moje konto również. Także myślę, że będzie to bardzo fajna forma nie tylko podziękowania, a także wzbogacenia się właśnie o te 250 MB.
Myślę, że jeśli chodzi o aplikację Dropbox i o sam serwis, to by było na tyle. Uważam, że jest on bardzo przydatny w życiu codziennym. Sam z niego bardzo często korzystam i jestem naprawdę zadowolony, tym bardziej, że dla osób komunikujących się z klientami jest to bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Dla osób, które chciałyby wiedzieć więcej na temat podcastu, chciałyby bardziej szczegółowo i dogłębnie śledzić jego losy, zapraszam je na Facebook podcastu Screencup, www.facebook.com/screencup, gdzie możecie właśnie znaleźć informacje takie pozakulisowe, to czego nie mówię w odcinku, lub też filmiki, których nie znajdziecie w cotygodniowej recenzji oraz dyskusje dotyczące przyszłych odcinków podcastu, do czego naprawdę, naprawdę zachęcam.